Zmienia nam się Wrocław nie do poznania. Z roku na rok, ba, z miesiąca na miesiąc, trudno się czasami połapać, bo tempo mamy ogromne i już niedługo zupełnie pozapominamy, co do tej pory gdzie stało. Na wielu miejscach w mieście mamy zupełnie inne, nowe obiekty, a utrudnienia komunikacyjne, które jeszcze niedawno wpisane były niemal na stałe w miejski pejzaż, znikają prawie niezauważone. Czy pamiętacie Państwo na przykład taki dziwny, ruchomy twór, którym przez lata całe w pierwszych dniach listopada podróżowaliśmy z południa miasta na północ? Tak, pamiętny, ale też pewnie do czasu pontonowy most stawiany przez wojska inżynieryjne na Osobowicach. Młodszym przypomnijmy, że tą polową przeprawą przedostawaliśmy się, i to w obie strony, z Kozanowa na cmentarz Osobowicki. Działo się to oczywiście wieki temu, bo przed rokiem dwa tysiące piątym, zanim na niebie pojawiły się wysokie przęsła mostu milenijnego, a calusieńki ruch drogowy zmierzający na północ rozpychał centrum miasta, rozpoczynając uliczną makabreskę już na dawnym placu pierwszego maja, no dziś oczywiście zwanym placem Jana Pawła drugiego. Zanim więc ulica Osobowicka stała się codzienną arterią przelotową, bywała takową jedynie podczas listopadowego święta. Jak dawaliśmy sobie radę, przemierzając Osobowicką w tamtych dniach i tamtych latach? No to trudno sobie już dzisiaj wyobrazić, ale nawet nie denerwowaliśmy się zbytnio, bo z góry wiadomo było, co czeka nas zmuszonych do osobowickiego tranzytu. No, był to kawał ładnej historii Wrocławia. To jednak już za nami. Szkoda? Nie, chyba nie, choć przyznajemy, że przejazd pontoniakiem był swego rodzaju miejską atrakcją, bo któż chciał stracić tę raz do roku serwowaną okazję do często darmowego desantu na drugi brzeg i to własnym samochodem. No, teraz to my możemy jedynie pomarzyć o charakterystycznym chlupaniu pod autem i kolebaniu na falach. Choć miejsca po obu stronach rzeki jakby czekały na ciąg dalszy, ale to już se nevrati.